Witam na kolejnym już filmiku z cyklu Poprawa matury 2020. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzisiejszy temat to równoległość i prostopadłość prostych. Jak zapewnić sobie pewne dwa, może trzy punkty na maturze? Nie zagłębiając się za bardzo w temat, obejrzenie tego filmiku zajmie Ci 10-12 minut, w zależności ile tam dokładnie wyjdzie, a następnie przerobienie podobnych zadań z matury 20 do pół godziny i już w ten sposób zagwarantujesz sobie pewne jakieś 2-3 punkty na maturze. Otóż zawsze zdarza się zadanie typu proste są równoległe lub prostopadłe, gdy, albo podaj tam kąt nachylenia prostej do wykresu, takie rzeczy, tym się dzisiaj zajmie. I można się tego nauczyć bez zagłębiania się w temat. Oczywiście polecam zagłębić się w temat, jeśli tylko masz na to czas i ochotę, ale moja propozycja polega na tym, żebyś zaczął od nauczenia się takiego zadania pewniaka, dlatego że zobaczysz od razu, że nie jest to takie trudne, że coś potrafisz i zmotywuje cię to do dalszego zagłębiania się w zagadnienia, a nawet jak się szczegółowo nie zagłębisz, jest naprawdę duża szansa, że te 2-3 punkty z tego typu zadań sobie zapewnisz. Jak wygląda równanie prostej? Będzie nas interesowała postać kierunkowa, jest jeszcze postać na przykład ogólna. Polecam nauczyć się przede wszystkim postaci kierunkowej, bo z niej tak naprawdę wszystko wynika. Y równa się ax plus b, gdzie pod a i b podstaw dowolne liczby, czyli na przykład y równa się 3x minus 5, y równa się minus 1 druga plus 2 trzecie. I na razie zapamiętaj, że współczynnik a, czyli to, co stoi przy x, nazywa się współczynnikiem kierunkowym i jest to bardzo istotny współczynnik do wykorzystania w wielu zadaniach. Musisz wiedzieć, że proste o równaniach y równa się a1x plus b1 oraz a2x, y równa się a2x plus b2 są równoległe, gdy spełniony jest warunek równości współczynników kierunkowych oraz prostopadłe, gdy ich iloczyn jest równy minus 1. Może, żeby nie być gołosłownym i operować bardziej na przykładach niż na wzorkach, podam Ci przykładowe równanie prostej i wymyślimy sobie równanie prostej, która jest do niej równoległa. Żeby była równoległa, to musi mieć identyczny współczynnik kierunkowy, czyli w tym wypadku dwójkę, a tu może być coś dowolnego. Mogłem nawet zostawić 2x, może być minus 2, plus 2, plus 8, różne warianty. Ważne, żeby była równość współczynników kierunkowych, do tego, że proste były równoległe. Jak znaleźć prostą prostopadłą tutaj? Musisz znaleźć taką liczbę, która przemnożona przez dwójkę da Ci minus 1. Jest to minus 1 druga i ona będzie współczynnikiem kierunkowym drugiej prostej.
A jako współczynnik b możesz wstawić sobie dowolną liczbę. Tak wyznaczyłeś równanie prostej, prostopadłej. Przejdźmy może do jakiegoś konkretniejszego przykładu. Prosta o równaniu, typowe zadanie egzaminacyjne z wariantami do odpowiedzi do wyboru. Prosta o równaniu takim jest równoległa do jakiej prostej? No jaki jest warunek równoległości? Równość współczynników kierunkowych. Widzimy z tej postaci, że to jest współczynnik A, to jest współczynnik B. Czyli szukamy takiego równania prostej, która będzie miała dwójkę przy x. No i znaleźliśmy. Mamy prostą równoległą. Teraz mamy takie równanie proste i poszukamy sobie prostej, która jest do niej prostopadła. Czyli pytanie brzmi, przez to muszę pomnożyć trójkę, żeby otrzymać minus 1. Przez minus 1 trzecią. Zatem szukam takiej prostej, która współczynnik kierunkowy będzie miała minus 1 trzecia. Tylko odpowiedź C spełnia ten wariant. Przykład może troszkę bardziej skomplikowany. Proszę się nie wystraszyć, że pojawi się coś takiego jak parametr. Co to jest ten parametr? Mamy takie równania prostej. Parametr to jest pewna liczba, której nie znamy. Czyli to jest literka, ale nie traktujemy jej jako x i y, tylko jak jakąś liczbę, konkretną liczbę, którą można podstawić. Więc jeśli mamy na przykład równanie prostej, tak dla przykładu, napiszę sobie 4 minus m x plus, niech będzie 7m plus 5, to proszę zobaczyć, że jeśli y i x to są zmienne występujące w równaniu oznaczające poszczególne osie układów współrzędnych, a m to jest parametr, czyli konkretna liczba, ale niekoniecznie wiemy jaka, to żeby wyznaczyć współczynniki a i b, to tak naprawdę traktujemy m jako liczbę i to wszystko, czyli a jest równe 4 minus m, a b jest równe 7m plus 5. X i Y to są, traktujemy jako zmienne, a m jako konkretną liczbę. I to jest cała filozofia w zadaniach z parametrem. Przejdźmy już do równania, o co tu konkretnie chodzi. Dane są równania prostych i wyznacz takie wartości m, dla których proste te są równoległe i prostopadłe. No to pierwsza rzecz, warunek równoległości, równość współczynników kierunkowych, czyli równość tego, co stoi przy x. To jest współczynnik a w równaniu prostej k, to całe to jest współczynnik b w równaniu prostej k. Tu może być troszkę problematyczne wyznaczenie współczynnika a, no bo nie jest taka oczywista postać y równa się ax plus b, bo proszę zobaczyć, że x występuje w dwóch miejscach. Nie jest to bardzo skomplikowana sprawa, musimy po prostu ten x wyłączyć poza nawias i otrzymujemy współczynnik a równy m kwadrat minus 1. Mamy równanie postaci y równa się ax plus b, prawda?
Stąd następujący warunek równoległości tych prostych. Rozwiązujemy to równanie. Równanie, jak to równanie kwadratowe może mieć dwa rozwiązania i tutaj ma minus 2 lub 2. Jak interpretować to, co wyznaczyliśmy, to rozwiązanie? Tak, że jeśli wstawisz za m minus dwójkę lub dwójkę, to otrzymasz takie współczynniki, że proste będą równoległe. Otrzymasz równość współczynników kierunkowych. Zobacz, jaki jest współczynnik kierunkowy prostej K. Trójeczka. Żeby współczynnik kierunkowy prostej L był równy też 3, to m kwadrat minus 1 musi być równe 3 i tak dalej. Czyli jak tu wstawię dwójkę, mam 2 do kwadratu odjąć 1, czyli zobacz, trójka. O to nam chodziło. Jeśli minus dwójkę podniosę do kwadratu, to drugie rozwiązanie, to zobacz, że kwadrat, tylko nie powtarzajcie tego swoim nauczycielom, kwadrat kasuje minus i mamy minus 2 do kwadratu, 4, odjąć 1, trójeczka. Czyli wszystko się zgadza. Wyznaczyliśmy wszystkie m, dla których proste są równoległe. Warunek prostopadłości, iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy minus 1. I tu podobnie przekształcamy równanie. M kwadrat minus 1 musi być równe 1 trzeciej, no to tutaj dodajemy obustronnie 1 trzecią, stąd powinniśmy mieć, a nawet całą jedynkę można dodać obustronnie. To powinniśmy otrzymać m kwadrat równa się 2 trzecie i tak też jest. No i jak to równanie kwadratowe często ma dwa rozwiązania. I gdy podstawisz minus pierwiastek z 2 trzecich lub pierwiastek z 2 trzecich za m, otrzymasz takie wartości współczynników kierunkowych, że proste będą prostopadłe. Troszkę bardziej zaawansowane informacje o równaniu prostej i funkcji liniowej. Umówmy się, że funkcją liniową będę nazywał następujący związek współczynników. Może nie będę się teraz zagłębiał w różnicy między prostą a funkcją, ale co jeszcze chcę Ci powiedzieć? Jakie jest jeszcze znaczenie tego współczynnika i kierunkowego? Informuję, o ile wzrasta lub maleje wartość y wraz ze wzrostem x o a. Jak to rozumieć? Popatrz, przeanalizujmy sobie równanie prostej y równa się 2x lub równanie funkcji liniowej y równa się f od x równa się 2x. Taka funkcja będzie tak trochę stromawa i wraz ze wzrostem x o 1 wartość będzie wzrastała o 2. Dlaczego o 2? Bo taki jest współczynnik kierunkowy.
Jak Cię ciekawi, z czego to wynika, napisz do mnie maila, to sobie to wyprowadzimy. Szkoda czasu w krótkim filmiku na aż takie szczegóły. Weźmy teraz przykład funkcji jakiejś tam malejącej. Niech będzie taka, niezbyt stroma, o równaniu y równa się minus 1 druga x. To co to znaczy? To znaczy, że wraz ze wzrostem argumentu, czyli tam x o 1, wartość zmaleje o 1 drugą. To jest interpretacja współczynnika a. Współczynnik ten również informuje o nachyleniu prostej do osi OX. W przypadku tej prostej czerwonej to chodziłoby nam o ten kąt nachylenia rozwarty. W przypadku tej prostej zielonej, czyli funkcji narastającej, chodziłoby nam o ten kąt nachylenia ostry. Wyraz wolny b wyznacza miejsce przecięcia z osią OY. Jeśli b jest równe 0, czyli nie ma tu już plus lub minus coś, to prosta przechodzi przez początek układów współrzędnych. Jakby to było 2x plus 5, to byłoby to odpowiednia prosta o takim samym nachyleniu, ale przechodząca przez punkt 5. O, jakoś tak. No to weźmy, zróbmy jeszcze jeden przykład. Dana jest prosta, która przechodzi przez punkt minus 6, 4. Uwaga, jeśli mamy dany punkt, to często niektórzy tego nie wiedzą, że pierwsza podawana współrzędna w nawiasie to jest x-owa, zwana też odciętą, a druga współrzędna podawana to jest y-owa, zwana też rzędną. Dana jest prosta, która przechodzi przez dany punkt oraz początek układu współrzędnych. Początek układu współrzędnych to jest punkt 0, 0. Miejsce przecięcia osi. Wyznacz tangens kąta nachylenia tej prostej do osi OX. Chodzi nam o zaznaczony kąt, o zaznaczony tangens tego kąta. I tu zapamiętaj sobie prostą receptę, bo często jest takie zadanie na maturze. Jeśli masz dany jeden punkt, przez który przechodzi prosta i wiesz, że ona przechodzi przez początek układów współrzędnych, to tangens to jest nic prostszego jak iloraz rzędnej do odciętej tego punktu, czyli w tym wypadku czwórki do minus szóstki. Stąd tangens jest równy minus 2 trzecie. O czym jeszcze warto pamiętać? Słuchaj, jeśli masz kąt rozwarty, to tangens musi być ujemny. Odrzucasz od razu wszystkie opcje, które są dodatnie, a jeśli miałbyś taką prostą, którą za chwilę wymażę, czyli kąt nachylenia byłby ostry, to tangens musi być dodatni. Odrzucasz rozwiązania ujemne od razu. To jest jakbyś dostał pół na pół w milionerach. Nie ma tangensa ujemnego dla kąta ostrego i nie ma tangensa dodatniego dla kąta rozwartego. Zapamiętaj to sobie. Jeśli nie bardzo czujesz się dobrze w funkcjach trygonometrycznych, zapamiętaj sobie chociaż tyle.
Gdybyśmy mieli sytuację bardziej skomplikowaną, której nie będę tu szczegółowo analizował, to musielibyśmy sobie, czyli mielibyśmy dwa dane punkty, wśród których nie znajdowałby się punkt 0, 0, no to musielibyśmy obliczyć sobie równanie takiej prostej. Tutaj masz na dole napisane jeden ze sposobów, jak to się liczy. Następnie równanie, gdzie YA, to co zaznaczyłem tu na zielono, to są konkretne liczby, które wstawiamy, a Y i X to są wartości znajdujące się we wzorze prostej, w równaniu prostej normalnie. Czyli dostaniemy jakiś taki bałagan. Ten bałagan będziemy musieli sobie uporządkować i zapisać w postaci y równa się coś z x plus minus coś wyraz wolny. To coś, przy czym stoi x, będzie naszym współczynnikiem kierunkowym i będzie to wprost tangens kąta nachylenia. Może po przeanalizowaniu tego prostego przykładu spróbujesz również zrobić ten wariant trudniejszy, posiłkując się moimi wskazówkami. A jeśli natrafisz na problemy, napisz do mnie na nauczematmy o2.pl i pomogę Ci popchnąć zadanie do przodu. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejny filmik 8 sierpnia. Teraz filmiki regularnie będą się ukazywały co sobotę, trwały około 10 minut. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania i pisania w miarę mądrych komentarzy. Cześć!